Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Heroes of Might and Magic 4. No cóż, ostatnio mieliśmy przerwę przez pana domofoniarza, mieliśmy długi odcinek, prawie 30-minutowy wyszedł ostatnio. Wierzyłem, że uda mi się zamknąć tę misję w tym, ale niestety musimy płynnie przeskoczyć pewnie w tym odcinku dopiero do następnej misji. Zatem lecimy. Przed nami ostatnie wyzwanie. Wiemy dobrze, że Lysander jest w tym momencie torturowany przez nie wiadomo jeszcze kogo, ale zamienił się miejscami z aniołem. To jest pewnie jakieś płynne wprowadzenie, dlaczego pojawiły się anioły tutaj w tym świecie. Więc spoko, bardzo ciekawi mnie to. Teraz to dostrzegam. Bacznie przyglądam się Lysanderowi, nawet gdy Proeto nie powiedział mi o duszy anioła zamieszkającej ciało mego pana, domyśliłbym się, że coś jest nie w porządku. To nie był Lord Lysander. Choć wykazał tę samą niewzruszoną determinację, nikt lepiej nie wiedział, na jakie męki wystawiony został Lysander niż ten właśnie anioł, który cierpiał od ponad 100 lat. Nie dziwiło mnie tak, że tak, nie dziwiło mnie więc, że tak ostro gnał nas do przodu. A jednak to nie był mój plan. Nie spocząłbym nim uwolnilibyśmy Lysandera. Jego dusza nie cierpiałaby ani chwili dłużej niż było to konieczne. Mogłem przysiąc. No dobra, pewnie będzie trzeba coś tu dać. Lysander oraz anioł T. Etlon. Uuu. Wtedy po raz pierwszy zaświtała mi nadzieja, że dusza mojego pana żyje. Lysander? Czyli ty? Moment. Jeszcze raz sprawdzę to. Tylko Lysander? Czegoś nie skumałem. Czy ja coś pominąłem? Tu nie było przejścia, nie? Czekajcie, wczytajmy autosave w poprzedniej. Podejdźmy jeszcze raz i przeczytajmy dokładnie, co tutaj się znajduje. Przed nami wznosiła się kolejna wieża wyroczni, lecz jej drzwi były zamknięte na głucho. Gdy Proeto próbował je wyważyć, usłyszeliśmy wszyscy bezsilny cios, odbijając się echem w całej grocie. Przejść mogli tylko dwaj, którzy są jednym. Tylko człowiek imię Lysander oraz anioł T. Etlon. Wtedy po raz pierwszy zaświtała we mnie nadzieja, że dusza mojego pana żyje. Lysander. O, Lysander. Ale ja przeszedłem. To co, wy musicie iść stąd? O, cholera. Tu było przejście jeszcze. Dobra. Okej, okej. Nie zwróciłem uwagi na to, patrzcie. Za grosz, nie pomyślałem o tym. Dobra, to jak tu jest jeszcze kolejny biom, no to lecimy. Okej, w porządku. Dużo się was zrobiło. No, naprawdę dużo. Będzie nawet trudniej. No to co? Pełen, że tak powiem, zestaw ofensywny. Pakujemy. I pełen set obrażeń. Niezła ilość wrogów. Powinien był strzelać w jakąś inną grupę.
Czy jeszcze jakiś buff potrzebujemy? Chyba nie. Myślałem jeszcze nad ochroną przed chaosem. Strzel w tego. Mhm. Ty pakuj tu. Chyba już więcej wręcz bije Lysanderem, odnoszę takie wrażenie. Zwykle walka wręcz zadaje więcej obrażeń. No zrób ten zapał. Myślę, że jak najbardziej teraz pójdziemy się pizgać wręcz nim. Tutaj. Tak, 20, 22. Już lepiej bijemy z łapki. Zatem. Co jest w miarę logiczne. Myślałem nad karą jeszcze dla niego. Żeby rzucić czar kary, <laughs> znaczy się, nie karą dla Lysandera, broń Boże. Hop. I ty możesz użyć tego lekkiego zasklepienia rany. No i tu sobie spakujmy już w niego. Jest za krzakami, więc naturalnie te obrażenia są gorsze, ale to nie jest aż taki ogromny problem dla nas. No i lecimy. Puszka Pandory, powiadacie. <laughs> Zapiszmy grę. Pewnie jakiś diabeł na nas wyskoczył. Ohoho. Dobra. Lysander 10. Lysander wyciągnął dłonie, by wydostać się z magicznego więzienia. Lecz to Teetlon je otworzył. Płomienie uniosły się aż do nieba, przewracając Lysandra na ziemię. Gdy tak spoczęło nieruchomo, płomienie nagle opadły, zaś uwolniony anioł rozpostarł skrzydła. Rzuciłem się ku memu panu i pokrzykłem, położyłem jego głowę na mych kolanach. Wyraz dezorientacji i wyczerpania na twarzy dowodził, że do ciała powróciła dusza. Krzyknąłem, by przyniesiono wody. W takiej sytuacji nie ma nic lepszego niż łyk czegoś mocniejszego. Ukoi nerwy i uśmierzy ból, powiedział Proeto, wręczając mi jedną ze swoich tajemniczych buteleczek. Pomysł był doskonały. Chwilę potem twarz Lysandera zaczęła nabierać koloru, on zaś otworzył oczy. Spojrzał najpierw na mnie, potem na Proeta. Chwilę później wylądował obok nas Teetlon. Co z nim? Zapytał anioł. Dojdę do siebie, odparł Lysander. A co z tobą? Teetlon pochylił się i ucałował mojego pana w czoło. Jesteśmy przyjaciółmi na wieki. Chodź, pomogę ci odnaleźć wyrocznię. Pracy było co niemiara, lecz nie chciałem opuszczać mojego pana. Proeto zauważył me wahanie i położył mi dłoń na ramieniu. Dalej, przysposób wojsko do drogi. Zaopiekujemy się nim z Adamusem, powiedział. W końcu jesteśmy kapłanami. Do południa zdążyliśmy wyruszyć dalszą drogę, szukając wyroczni świtu. Fuck yeah, mamy anioła. Aha, czyli tylko na tym polegała misja. Rozumiem. To nawet rozsądne. I teraz faktycznie zgadza się, że może przejść Lysander oraz anioł Teetlon. Myślałem, że to jest jakby jedna i ta sama osoba. Okej, Lysander i anioł Teetlon wspólnie dotknęli drzwi, a wtedy wieża wyroczni po prostu znikła. Przeszedłeś ostatnią próbę, rzekł Teetlon, kładąc dłoń na ramieniu Lysandera. Słabo byłoby stracić pana anioła, więc może zapiszmy sobie rozgrywkę, żebyśmy wiedzieli. Bałem się trochę tej puszki Pandory, że tam będzie jeszcze jakaś walka, wiecie, ale okej. Co to za śmieszny oddział? Serio? Wy jeszcze takie oddziały na mnie wysyłacie? Spoko, aniołem mogę lecieć. Nawet się specjalnie o niego nie martwię.
To 11 obrażeń, nieźle. Ile ty masz hapsów w ogóle? No, 250. Chill. No i klasycznie Lysander pozamiatał dżentelmenów. Anioły zajebiście akurat w tej części wyglądają. W końcu nie wyglądają jak pedofile po prostu, te trójki. Wysiedlenie. O, tego potrzebowałem wysiedlenia. Pierścień czarnoksiężnika, powiadacie. Oj, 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 tutaj obowiązkowo, a ty se weź ten pierścień, bo on tobie nie przeszkadza, ale pierścień bardzo nam się przyda. Zwiększa 5 punktów mocy i regeneruje many więcej. Oj, te skurwiwije. Dobra, że mamy czary przynajmniej. One redukują połowę obrażeń. Nie chciałbym go stracić w pierwszej turze. Zwejtuj i zwejtuj. Teraz potrzebujemy grupowego błogosławieństwa. Teraz potrzebujemy na pewno. Myślę, czy nie podejść do niego, bić się wręcz. Bo ty masz o 100% większą obronę. Mhm. Tak, zróbmy to wręcz. Więcej bijemy. Odbiłem czar. Bardzo dobrze. Pozbądź się duszka, śmierdziuszka, odleć tu. Kurwa mać. Po bohaterze mam. Nie wiem, czy nie będę musiał bitwy na nowo zrobić zaraz. Wejdę tutaj, jakby się chciał na Lysandera rzucić może. Jednak. A czy ja coś ci mogę zrobić? Mogę. Nie, nie mogę. <laughs> Pieśni pokoju na ciebie rzucić. O, cholera. Niebiańska. Dobrze, przeżył. Uch. Ty nie uderzaj. Ty zwejtuj tym razem. Już nie rób nic głupiego. Niech się tu Lysander raczej bije. Pozwolę sobie tylko rzucić zasklepienie tutaj. A tu strzelajmy. Na całe szczęście Lysander spokojnie daje radę. Lysander jest wymiataczem straszliwym. Dobra, niech wlatuje już. Uch, dobrze, mieliśmy sporo redukcji obrażeń. To pewnie dlatego zadziałało to dobrze. Zaklęcia obowiązkowo. Bardzo fajna rzecz, dużo regeneracji many, to też mile widziane. I klasycznie plus 3 obrony dla wszystkich bohaterów. Znowu jakieś śmieszne grupy są. Nie wiem, kto to wysyła na mnie, ale niechaj będzie. Brawo. Dobra, ty zdychaj. Zwejtuj. Może być bless. Niechaj będzie. Jakoś to przeżyję. A tu już sobie tylko strzelajmy, bo to już jest jakiś żart, a nie walka, moi drodzy. Spróbuj się tygrytronem zająć. Aczkolwiek pan Tygryso i tak jest zawsze szybszy od nas. Tym razem już nie miał nawet kontrataku, więc niespecjalnie mógł pan Tygrys nam coś zrobić. Dobrze, panie Tygrysie. Rozmycie. A, to nic ważnego, to akurat mieliśmy. Żywiołki wody. Wkurwiające dziadostwo, bo biją zimnym, biją chyba czarami przede wszystkim, więc na nic tu nasze wskrzeszenia i wszelakie buffy, które posiadamy. Grupowe błogosławieństwo. Zwejtuj. Zwejtuj. To jest, kurde, zabij mnie. Nie jestem pewien, czym był Ice Bolt. Jakaś część mnie mówi, że to jest chaos chyba.
Zaryzykuję. No właśnie. No to jest przegrana walka. Jeszcze raz. Kurde, ty mogłeś go wskrzesić? Nie, nie pamiętam. Jak to działa? To ci nic nie da. Mnie Teo. To nie. No kładzie go na łopatki. Morduj to. Ty leć tu. Mhm. Obowiązkowo, kumplu. To go lecz. O Jezu, jak blisko! Przepraszam, że nie komentuję, ale jestem troszkę w nerwach. Już nie mam wskrzeszeń. Dobra, przeżyła. Zajebiście. I teraz powinno już być gładko. Dobra. Teraz już będziesz i pakało mniej obrażeń i otrzymujesz od anioła, więc w porządku. Niełatwa bitwa, jak widzicie. Naprawdę te czary zabolały mocno. Uch, trudno. Trudna bitwa. Naprawdę trudna. No czary, jak widzicie, potrafią ukąsić w dupsko i to ostro. Niebieska zbroja chyba akurat mam na obydwu bohaterach. O tym się nie martwię. Lot. A, to jest spoko, bo to daje po prostu zdolność lotu. Nie daje to lotu na mapie, ale zdolność lotu przede wszystkim w czasie... Pokaż, jakie czary mamy na mapie podróży. Aha, to są czary na mapie podróży. Wizja, aha, to są dokładne cechy armii, możemy spojrzeć, jasne. Oczywiście bierzemy expy. Zmory. No to klasycznie obrona przed chaosem. I powinniśmy dać sobie radę z nimi. No to co, zacznijmy od podstaw może. Takimi jak ochrona przed chaosem. Dobrze. Możesz sobie strzelać. Pozbądź się jednego konia. One pewnie nas postraszą wszystkie. Oni tak lubią zrobić akurat. Przeżył, chuj. <laughs> Dobra, nieważne. Ale mamy grupowy egzorcyzm. Raz, dwa, trzy. Szkoda trochę, bo straciliśmy turę teraz na wielu jednostkach. O, niebieska. No i użyj tego dosyć drogiego czaru.
Rzucili raz jeszcze. Ha, mądrze akurat. Nie odbieram tego. Nie wiem, czy chcę już wlatywać w nich. Zwaituj. Mhm. Raz jeszcze egzorcyzm poleci. I poproszę jeszcze teraz grupowy zapał. Przytomnie spierdalaj. Teraz tak, ty bigo. Defenduj się. Bij to ścierwo jedno. I teraz nie bless, tylko zasklepienie zacznijmy. Bardzo dobrze. Co tam mi SMS-ują? No po prostu przeszkadzają tylko mi w czasie, cały czas w czasie gry. Nie pamiętam, czy modlitwę rzucałem. Mamy zmniejszone obrażenia. Tak, się spodziewałem. Dobrze. Spróbuj tym się zająć. Problemem. Klątwa. Trochę słabo, bo to małe obrażenia dzięki temu są. Wskrzesić, nic nie wskrzesisz, to po prostu leć do przodu. Ty już się nim zajmiesz. Ale mi w brzuchu burczy. W sumie nic nie zjadłem, teraz się właśnie zorientowałem. Obiadu jeszcze nie jadłem. O, niedobrze. Niebieska, klasycznie. Tu poproszę tylko zdjęcie klątwy z ciebie. Potrzebuję twoich silnych obrażeń, kumplu. Daj mi łapkę już. No i zajmijmy się tutaj dżentelmenami. Teraz możesz uderzyć, masz tarczę na sobie, więc się nie martwię o ciebie. Aniołek się zregenerował. No i pan Beholder już nic nie robi. Bardzo dobrze. Porobione. Porobione. Dużo naprawdę się nauczyłem czarów podczas tej mapy, muszę wam przyznać, że naprawdę bardzo mi się to podobała ta mapa z tej przyczyny, że sporo czarów teraz skumałem, jakby mechanika, działanie, kiedy ich używać i tak dalej. Okej, jest misja. To jest chyba finał. Podejdźmy. Idąc na spotkanie z wyrocznią świtu, bardziej chyba spodziewałem się zobaczyć siwowłosą, pomarszczoną staruszkę zgarbioną pod ciężarem mistycznych mocy. Okazała się jednak młodą osobą, wiekiem bliższą memu samemu, a do tego całkiem ponętną i kształtną. Loki turkusowo-czerwonych włosów opadały jej na plecy. Ubrana zaś była w prostą żółtą tunikę splątaną w talii srebrnym łańcuchem. Zamytała właśnie miotłą niebiesko-złoty fresk na posadzce. Dopiero znacznie później dostrzegłem, że przedstawia ono wschodzące słońce tak bardzo przykuła uwagę piękna kobieta. A więc jesteś wyrocznią świtu? Zapytał lord Lysander, a u jego boku stała Damo, zaś Proteo i ja pozostaliśmy kilka kroków za nimi. Tak, to ja. Wyrocznia odparła miotłę o jedną ze smukłych kolumn, a następnie zbliżyła się do mojego pana. Spojrzała mu w oczy, uśmiechnęła się. Byłeś bliski zwątpienia, powiedziała. I to nie raz. Wiem, a jednak tu jesteś. O, ale tekstu, cholera.
Dowodzi to twojej ogromnej odwagi jednak, jeśli nie determinacji. Czego żądasz, lordzie Lysanderze? Wyrocznie ruchem dłoni nakazała podążyć za sobą i przeszła na tył świątyni, gdzie z ogromnego okna rozpościerała się widok aż po horyzont. Nie wiesz, odparł Lysander? Wiem, ale czy ty jesteś pewien, że jakie pytanie chcesz mi zadać? Które z nich, lordzie Lysanderze? Czy chcesz zapytać o przyszłość Sir Vortona, czy może o własną? Lysander nie odpowiedział. Wtedy po raz pierwszy dostrzegłem, jak walczy sam ze sobą. Ależ byłem głupcem, przecież wyrocznie mogła wyjawić mu miejsce pobytu jego rodzeństwa. Wieloletnie poszukiwania, jakie prowadził mój pan, mogły zakończyć się w jednej chwili, gdyby tylko ją zapytał. Wtedy jednak nie zdobyłby informacji potrzebnej do zdemaskowania Vortona i ocalenia Paledry. Taki dylemat. To nie było uczciwe. Zanim zdołałem się powstrzymać, wystąpiłem naprzód i zapytałem, dlaczego nie opowiesz na oba? Zasłużył na to. Przeszedł wszystkie próby. Wyrocznie spojrzała na mnie, lecz nie potrafiłem wyczytać nic nie potrafiłem wyczytać z wyrazu jej twarzy. Oblicze Lysandera nie było jednak przyjazne. Miltonie, rzucił, zachowuj się. Cofnąłem się, próbując zniknąć, w środku jednak gotował się gniew przeciw wyroczni. A więc które z pytań, lordzie Lysanderze? Mogę ci powiedzieć, że twoje rodzeństwo nadal żyje, a nawet gdzie przebywa. Lysander znów się zawahał. Mogę też pomóc ci odkryć prawdę o przeszłości Sir Vortona. Wystarczy, że spytasz. Po krótkiej chwili jednak, która jednak wydawała się trwać wieczność, Lysander przełknął ślinę, jakby zbierając odwagę i rzekł. Opowiedz mi o przeszłości Sir Vortona. Czy jest Gryfonheartem? Zanim wyrocznia świtu odpowiedziała, zapadła równie brzmienna cisza. Odwróciła się w stronę okna i wbiła na chwilę wzrok w błękitne niebo. W końcu ujęła dłoń Lysandera, a w swojej pogładziła, niemalże z miłością. Odszukaj pierw stal, byś krew znaleźć zdołał. Pierwszy z wielu kroków skieruj w stronę koła. Niezły raps. Dzięki ci, odparł Lysander. Potem zaś skłonił się i ucałował jej dłonie. Ona zaś uśmiechnęła się i powiedziała. Jesteś bardziej związany z Paledrą niż przypuszczasz, Lysanderze. Życzę ci powodzenia. Gdy tylko posłuchanie dobiegło końca, ruszyliśmy w drogę. Ja podszedłem do drzwi stajni, ale zanim zdołałem wyjść, wyrocznie wypowiedziała me imię. Tak, odparła z niepokojem? Czyżbym ją rozgniewał, wtrącając się do rozmowy? Jaki masz cel? Spytała. Mów. Jaki masz cel, Georgu Miltonie? Po co istniejesz? Nie miałem pojęcia, co chcę usłyszeć, rzuciłem więc pierwszą odpowiedź, jaka przyszła mi do myśli. By służyć mojemu panu Lysanderowi. Czyżby? Odrzekła z powątpiewaniem, a gdyby wiedziała coś, o czym nie miałem pojęcia. Wyrocznie świtu ujęła znów miotłę w dłonie. W mojej głowie powstało jeszcze większe zmniejszanie niż przed spotkaniem. Słuchajcie, teraz jak kliknę jest, to może wejść animacja, więc zachęcam, żeby sprawdzić głośności, bo mi wypierdoli pewnie uszy, więc pozwolę się jednego pozbyć. Okej, mamy to i będzie teraz głośno.
Ten świat jest przerażający i śmiertelnie groźny, ale chowanie głowy w piasek nie jest wyjściem. Nie każdy był w stanie to zrozumieć, więc gdy wkroczyliśmy na separatystyczne terytorium znane jako Koło, Lord Lysander spodziewał się kłopotów. Ale nawet on nie wiedział, jak ciężka będzie walka.
Okej. Czyli co? Przed nami następna misja, jest 18 minut. Możemy sobie tylko wejść i zobaczyć, o co w niej chodzi. Musimy znaleźć Deset, utrata Lysandera, Protea lub zaatakowanie garnizonu Glen. Czyli nie możemy zaatakować garnizonu Glen, cokolwiek to oznacza.
Trudność ma średnio zaawansowany. Lysander, Proteo i twoich dwóch najpotężniejszych przejdą z czarami do następnego. 30 poziom max. Zagadka wyroczni zawiodła Lysandera do koła. Nazwa tej niepodległej krainy wywodzi się od licznych kół młyńskich zbudowanych na brzegu tutejszych rzek. Baronowie koła uparcie izolują się od innych państw i nie zważają na los Paledry. Jeśli jednak Lysander chce odkryć prawdę o pochodzeniu Serwortona, musi stawić im czoła i znaleźć przysłowiową igłę w stogu siana. Alright. Wejdźmy. Zobaczymy. Niemalże tydzień po spotkaniu z wyrocznią świtu dotarliśmy do granicy zbuntowanej krainy noszącej nazwę Koła. Zgromadzili się tu kilka lat temu ci z ocalałych z rozliczenia, którzy ze zniszczenia Starego Świata winili władców królową Katarzynę i króla Kilgora. Bo też tak się jakby kończy, zaczyna fabuła tutaj, że zdarza się, to jest chyba z Chronicles, tak? Jak zdarza się ostrze Armagedonu i ostrze Mrozu, tak mi się wydaje. Łączyło ich jedno motto. Zostawcie nas w spokoju, to i my was zostawimy. Aż do dzisiaj Lord Lysander trzymał się tej zasady, miał inne zmartwienia. Z doświadczenia w kontaktach z tutejszymi baronami wiedział jednak, że nie pozwolą mu swobodnie wejść na swoje terytorium, szczególnie zaś na czele armii. Stojąc na wzgórzu, patrzyliśmy ponad granicę nad ziemią koła. Rankiem mieliśmy wejść na terytorium wroga. Powiem jeszcze raz, wyrocznie są warte całego tego zachodu, naciskał Proeto. Adamus pokręcił głową, odparł z wyrzutem. Mój drogi Proeto, wyrocznie daje nam odpowiedzi na pytania, na które sami może nigdy nie odpowiemy. Tak, ale wystawiają nas na próby, których większość ludzi nie może przejść. Jeśli zaś zdołają, jak nasz dzielny Lord Lysander, za jedyną odpowiedź dostały zagadkę. Jaki z nich pożytek? Wiedza nigdy nie przychodzi łatwo, odpowiedział nieobecnym głosem Lysander. Od czasu spotkania z wyrocznią zachowywał się niezwykle powściągliwie. O Jezu, ściany tekstu, co? Adamus zapytał, czy odgadłeś już zagadkę wyroczni, lordzie Lysanderze? Jeszcze nie cało. Odszukaj najpierw stal, byś krew znaleźć zdołał. Pierwszy z wielu kroków skieruj w stronę koła. Powtórzył zagadkę wyroczni świtu Adamus. Bez wątpienia mam przybyć tu do koła, odezwał się Lysander, byś krew znaleźć zdołał. To cel mojej wyprawy. Szukam prawdziwej krwi Serwortona, jego prawdziwych rodziców. Cóż jednak oznacza stal? Spytał Proeto. Tego niestety nie wiem. Znajdziemy odpowiedź, powiedział z przekonaniem Adamus. Proeto westchnął z niesmakiem, na szczęście jednak łysknął trunku zamiast wygłaszać swe zdanie. Lysander wstał, pozostawiając ledwie rozpoczęty posiłek. Jutro wejdziemy na niebezpieczny teren, powiedział, by się usprawiedliwić. Wszelkie dotychczasowe próby przemówienia baronom koła doszły do rozumu, były szybko i grubiańsko odrzucone. Cóż, nie mam już czasu na dyplomację. Taka szkoda, powiedział Adamus. A ja byłbym nawet skory pogruchotać komuś gnatę, odparł butnie Proeto. Lysander powrócił do namiotu, by choć przez chwilę zaznać samotności. Rozpaczał, opłakiwał stratę najlepszej, a być może ostatniej szansy na odnalezienie utraconego rodzeństwa. Raz jeszcze przekląłem wyroczni świtu za to, że kazała mu wybierać między rodziną a Paledrą. Faktycznie. Niezłym skurwolem jest. Mamy dużą armię i też dużo wrogów. Staram się tej bitwy nie rozegrać samemu. To jest szybki skurwol. To jest zły skurwol, to jest czarujący skurwol. Ale mamy też wskrzeszenia wszelakie nasze, więc też tak źle nie będzie. Tu. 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 Trzy jednostki mogę wziąć. Mam czterech bohaterów. Right. Wy dwaj na środek, wy dwaj do tyłu. Stąd daj mi... No, weźmiemy.
Szuti, szuti. Poproszę ciebie. Ciebie oraz ciebie. Ładna armia swoją drogą. Bardzo mi się podoba. Jedyne co bym zamienił tutaj. Ile mam minut nagrania? 21. No, skończmy. 21 to jest przyzwoity czas. Ostatni odcinek był dłuższy, więc tutaj możemy sobie zakończyć. A my już rozpoczniemy w kolejnym odcinku następną misję, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Ja byłem Ignacy, byliście wy. A to, moi drodzy, klasycznie były Heroesy czwarte. A widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.